Duże portfele damskie wykonane z mięciutkiej skóry naturalnej niemieckiej marki Moneymaker, zapinane na zatrzask. W środku mamy osobny panel zapinany na kolejny zatrzask, przeznaczony na karty płatnicze, wizytówki itd. Tutaj też dodatkowe schowki pionowe, ochrona zbliżeniowych kart RFID. W środku mamy tak jeszcze dwie przegrody takie pojemne na banknoty. Tutaj kieszonkę zapinaną na zamek. Tutaj jeszcze jeden taki schowek na paragony i tak dalej. Tu mamy kieszonkę przezroczystą i dwa takie pionowe schowki. Plus bardzo pojemna kieszeń na monety, dzielona na dwie części i zapinana na zamek błyskawiczny. Ciekawostką jest tutaj jeszcze taka jedna głęboka kieszeń na banknoty oraz dodatkowa kieszonka zapinana na zamek błyskawiczny z tyłu portfela. Portfel ten występuje aktualnie w takich kolorach: czerwony, czarny, różowy, ciemnobrązowy, taki koniakowy brąz, jasny taki beżowy, szary i granatowy. Aktualną ofertę dostępnych kolorów i szczegółowe opisy znajdą Państwo na naszej stronie, czyli na ladnetorby.pl, gdzie serdecznie zapraszam.